Hejka kochani, ja jestem Karo, a oglądacie kanał Karo Yt. W dzisiejszym odcinku będzie kolejny film, tym razem z Among Us. <laughs> Jezus Maria, z Among Us. To będzie film e, pod tytułem, będzie pod tytułem, no wiecie co, Simsów, słuchajcie, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję oraz tak, bo, bo tak, bo tak wam mówię. Ze Simsów, słuchajcie, pierwszy filmik, więc mam nadzieję tutaj w ogóle w pokoju Lilka, więc piszcie w komentarzach e, właśnie pomysły z Simsów, ponieważ bardzo bym, bardzo ciekawi mnie w ogóle, czy, by, czy macie jakieś pomysły, jakie odcinki chcę, będę nagrywać ze Simsów, więc piszcie pomysły, jakie odcinki mam nagrywać ze Simsów. No, więc jak już mówiłam, zostawiacie łapkę w górę, suba oraz dzwoneczek, bo tak, bo tak, bo tak. I słuchajcie, i to jest w ogóle pierwszy mój film ze Simsów, więc mam nadzieję, że wypali. Słuchajcie, no trochę stresik jest, ale tak to to jak już zacznę, a potem już e, jakby będę nagrywać coraz więcej tych Simsów, to myślę, że już nie będzie takiego stresu jak teraz, więc <laughs> no, w ogóle zobaczcie, mam krótkie włosy. W ogóle chyba będę jeszcze nagrywać ten Among Us na laptopie, więc no. Dobra. I tutaj mamy rodzinkę moją. W ogóle moja rodzinka jest taka średnia, taka, taka powiedzmy średnia, słuchajcie. Chociaż e, według mnie to ci Simowie są nawet spoko, słuchajcie. No, w ogóle piszcie, czy gracie w Simsy, bo w komentarzach, bo bardzo mnie to ciekawi. Mój Instagram to ytkaro, wbijajcie, wam się dużo dzieje, pamiętajcie o moim Instagramie. Mój TikTok to karolinciavipek, jakby inaczej, a Instagram Lilusi to Lilka C, Brycka, bo tak. <laughs> Jest godzinka, słuchajcie, teraz piętnasta czterdzieści dziewięć. Więc no. W ogóle jest weekend! Będzie weekend, słuchajcie. Kto się cieszy, niech pisze teraz w komentarzach. W ogóle chciałabym zacząć też Bedwarsy nagrywać, więc... Więc bardzo bym właśnie chciała zacząć też nagrywać Bedwarsy i te typu właśnie odcinki z gier na laptopie, słuchajcie. Już jestem takim pro-youtuberem. Pro-youtuberem jestem. Więc no. O, ładuje mi się. Tak, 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 tak. No. Dobra. Okej.
O, i w, w ogóle wiecie, że moja, <laughs> nie wiem czy wiecie, moja ogólnie simka jest w ciąży, dlatego gratki. Może będzie odcinek, jak się dziecko urodzi. Albo jak będzie miało urodziny. To może będzie z tego odcinek. Dobra, załatw się. W ogóle zachęcam wszystkich, jeśli nie gracie jeszcze w Simsa, to zachęcam do grania. Czy to możecie, czy to chcecie... O Jezu, zrobiłam rzut <laughs> ekranu. Słuchajcie, czy to chcecie grać na laptopie, czy to na PlayStation, po prostu polecam Simsy. Na laptopie, na PlayStation, na PlayStation długo grałam, ale przerzuciłam się na laptopa na Simsy, bo uznałam już, że wolę spróbować na, po, na tym, na, wiecie, na, play, na laptopie, bo wtedy będę mogła, wiecie, o, tu jest w ogóle taka przyjaciółka takiej jednej, takiej, o, tutaj, tutaj dziewczyny, która śpi teraz, ogólnie. Ona w ogóle, kurczę blade, ona zrobiła zadanko? No, nie zrobiła zadania, no widzicie. Ona się leniuchuje <laughs> sobie. No niestety. A ta druga? Ta druga, nie, ja myślałam, że ona jeszcze jest młoda dorosła, a nie. Dobra. Ale w ogóle, gdzie ty masz, dziewczyno, swoją książkę? W ogóle ładny dom im zrobiłam, to znaczy nie zrobiłam, tylko kupiłam. <laughs> Ale chodzi mi bardziej, wiecie o co. Chodzi mi bardziej o to, nie wiem. No o to, że, że ładne po prostu meble kupiłam, o właśnie. I w ogóle trzymajcie kciuki, żeby była dziewczynka, bo ja bym bardzo chciała, żeby to była dziewczynka, słuchajcie. Więc zobaczymy, słuchajcie, jak to będzie. W ogóle ona będzie musiała chyba ugotować sobie obiad. <laughs> Kurczę blade. Dobra. Ta gada, je, y, gada z nią. Czekajcie. O, może ona jako dobra starsza siostra jej pomoże w tych lekcjach. W ogóle Ola, ona mają kurde głupio. A co jak urodzą się, słuchajcie, trzy e, trojaczki albo <laughs> bliźniaki? Jezus Maria, to będzie aż czwórka dzieci. Jakby według mnie Simsy to jest fajna gra bardzo, taka, taka bardzo fajna, śmieszna gra.
Lopa Bluhana.
Idealnie dla mnie.
Ninja.
<laughs> Dobra.
Bikage Frosh.
I tutaj mamy tego oto pana.
Me ploy Yaban. Oh, Yabans!
Dobra, i sobie coś tam zjedz.
Olamide Lena. Snoosh.
Watanini Fremik.
Dobra.
Ibaha.
Oh, Svara.
Arla Zawan. Nusha.
Mm.
Olamide Lena. Ah.
Makosa.
Yabaha.
O Jezu, jak smutno ona poszła do swojej przyjaciółki. I teraz z nią będzie gadać, a nie ze swoją starszą siostrą. Dobra. I tutaj, żeby ich przyjaźń po prostu była perfekto, to po prostu niech dużo ze sobą porozmawiają. O kurde.
Gra.
Tak grzecznie niech rozmawiają.
Ah.
O Jezu, ona zmęczona. Dobra, dobra, koniec rozmowy. Słuchajcie. Ona musi odpocząć.
So so.
No gdzie ty idziesz spać?
Yo, zip.
Wyproś ją w tej sekundzie, masz ją wyprosić. Nakazuję ci ją wyprosić. Jezu.
Dabishi.
Dobra, a ta spokojnie może, słuchajcie, iść spać, więc w sumie spoko, słuchajcie. E, dobra. Ta spokojnie, słuchajcie, idzie, idzie spać, a później może jak wstanie, to zrobi sobie o. Tu i porysuje sobie, rysuj kształty. Bardzo dobry, słuchajcie, pomysł. A ta pójdzie, co będzie oglądać? Ciekawi mnie bardzo. Co będzie ona oglądać? Dobra. Ja w ogóle według mnie powinna umyć zęby, jak najszybciej. I coś zjeść, bo, bo chodzić głodna nie może. Co ja zrobiłam? Ona najpierw myje zęby, a teraz będzie jadła. Jezus Maria. I ja kurczę, naprawdę. Nie spodziewałam się, że ja tak zrobię. Bo wiecie, zobaczyłam, że ona jest głodna, no to wiecie, ach, i już nie chciało mi się usuwać, żebym nie myła zębów. Boże, Boże. W ogóle chyba częściej będą się właśnie pojawiały na moim kanale Simsy oraz Among Us oraz Minecraft. O, Minecraft! O Jezu. Ale by było czadersko. Dobra, i ten tutaj. Proszę bardzo.
Ah.
Ta tutaj piękna oto pani w ciąży. Tutaj myje pięknie. No wiecie co? Szanuję ją za to. Szanuję, szanuję. Bardzo, bardzo. Bardzo ją, kurczę, za to szanuję. I tutaj, jak widzicie, jest kuźka. W ogóle ciekawi mnie, to znaczy wiecie, jak będzie jeszcze niemowlę, to tutaj będzie miał swój pokój, tutaj, tutaj zobaczcie, tutaj. A jak potem urośnie, to potem pomyślimy nad większym domem. <laughs> Albo zrobimy mu, nie wiem, w łazience, o tutaj. Albo, nie, dobra, w łazience zrobimy mu pokój, patrzcie. Z łazienki zrobimy małemu pokój. Słuchajcie, bardzo dobry, słuchajcie, pomysł w ogóle. Jula, nagrywam.
Ah.
Siemka widzowie. O ile ja się to w ogóle nagrywam, mam nadzieję, że tak. Dobra. I słuchajcie, i ona w ogóle, kurczę, już chce, żeby ona już urodziła.
Wiecie, ciąża trzeci trymestr, dobra. I tutaj Jezu, jak, jak ona chodzi. Śmiesznie, no nie wiem, czy tak słuchajcie śmiesznie, ale jak chodzi o mnie, to bardzo śmiesznie, słuchajcie, chodzi. A ona gdzie tutaj śpią? Ona, dobra, tutaj. Dobra, to już ją budzić nie będziemy, jutro jest niedziela. Czas dla, <laughs> Czas dla rodziny. Albo nie, dzisiaj jest, dzisiaj u nich będzie chyba sobota. Jezus Maria. Tak, będzie u nich dzisiaj sobota. Dobra. Co ja gadam? Sobota to też czas dla rodziny, słuchajcie. Będę sobie ja nagrywająca film w sobotę. Nie no, żartuję. Jakby ja się bardzo, słuchajcie, cieszę, że jest weekend, ponieważ... Bo tak, bo po prostu już miałam dość po prostu wstawania, po prostu ogarniania się na lekcje online, po prostu miałam po prostu, krótko mówiąc, dość, słuchajcie. I się bardzo cieszę, że będzie weekend, odpocznę sobie, po, po prostu pochilluję. Słuchajcie, Jezu, nie jedz! Nie rób z grilla, bo po prostu nie. <laughs> Myślałam, że się coś zrymuje. Dobra, kanapkę z serem i się umyj. Umyj się, kobito. Dobra. Tutaj ta druga, tylko ona musi... One w ogóle mają imiona, Jezus Maria. To jest Emilia. To jest Marta Boss, a to jest, są Claudia Boss i Travis. A wiecie, co u nich jest? Bo słuchajcie, w ogóle ten... Stworzyłam na początku trzy simki. Claudię Boss, czyli ich mamę, Emilię Boss oraz Martę Boss. A potem doszedł ten Travis, ojczym tych dzieci i mąż oto tej właśnie Claudii. Dokładnie. Bo tak wiecie, sobie po prostu wymyśliłam, że po co im stworzyć tatę czy tam dziadka? Zrobimy tak, że spotka jakiegoś tam mężczyznę, słuchajcie. I po prostu się ożenią. I słuchajcie, będzie spoko, słuchajcie, nawet. Dobra. Słuchajcie. Ja w ogóle, Jezu, jak ja opanowałam granie na laptopie, nigdy się z tego... Nigdy po prostu jakby w Simsy nie gram na laptopie, ale wiecie, pewnego dnia po prostu e, kupiliśmy Simsy na, e, i jeszcze z dodatkiem Zostań Gwiazdą. Więc polecam wam w ogóle dodatek Zostań Gwiazdą, bo to jest mega. O Jezu, naprawcie to! Ludzie, Jezus Maria, ktoś jest, ktoś jest w domu? Albo w sumie niech wydają kasę. Co będą naprawiać? Oni nie są takimi ludźmi, tak naprawiają. <laughs> Oni są, kurde, tacy, że wydamy to trudno. Dobra. Nie no, nie myj zębów! <laughs> Teraz będziesz coś jadł. Byku. Dobra.
O Boże, Boże, te Simsy są czasami. Nie no, żartuję, to ja tak myślałam. Ale i tak kurde, mam po prostu do siebie żal. W ogóle tutaj jest trochę syf. To znaczy, no nie aż taki syf, ale... Taki w miarę syf, można tak to ująć. Gdzie jest kosz? Kosz, kosz. Gdzie ja to dałam? Ja się boję, słuchajcie, co będzie, jak będę grała i nagrywała Among Us na laptopie. Ja już się tego boję, ja już się tego obawiam. Dobra, i ona się myje. O. Dobra, i ona tutaj może poćwiczy. Aha. Ona może ten, wiecie co? Ona może się przebrać w strój, w ogóle wam pokażę zaraz wszystkich stroje. O, w taki, w taki komplecik ładny. Dobra, i do tego umyj ząbki. Jezus Maria, zęby. I do tego jeszcze ćwicz przemowy. Ćwicz umiejętności.
Bucko.
A ta, e, dobra, czyli ona musi tak. Tak. E, musi jeszcze co? Higiena i głód.
Duffy.
Uh, Fidwani Dopsu.
Bardzo właśnie wszystkim, wszystkim polecam Simsy, ponieważ to nie jest tylko gra, słuchajcie, dla takich ludzi w wieku, nie wiem, dwunastu, trzynastu lat, ale też, słuchajcie, czasami do piętnastu, siedemnastu, jakoś tak.
Awavine. Floopy. Gushal. Chima Rimple. <laughs> Gorg.
Taka jedna youtuberka kiedyś nagrywała, słuchajcie, dużo osób kiedyś, jak jeszcze byli, kiedyś, jak byli właśnie, mieli tak po dwadzieścia lat albo osiemnaście, to nagrywali Simsy.
Maline. Zero. Whip. Thori. Kwambu. Yithri.
Więc to nie jest, słuchajcie, tylko gra, wiecie, dla takich, e, powiem, nie wiem co, dzieci, ale też, słuchajcie, dla takich już dorosłych ludzi.
Shanawi.
Zobaczymy, czy w ogóle będę ten, Jezu, już myślałam.
Laguna de Roib.
Aha, ona jest śniadanie i po prostu ta higiena tutaj.
Leash de Borg. Gleam. Mwah.
No, trzeba się umyć. Chyba będę właśnie częściej nagrywać Simsy, bo to fajna zabawa, fajne po prostu wszystko. No czemu nie możesz się umyć? A, dobra, tamta jest. <laughs> A już się drę, czemu nie możesz się... Dobra, ona pójdzie... Dobra, idź tutaj. Jeszcze wytrzyj, wytrzyj. No dobra, trochę mi się chyba ścięły Simsy. Dobra. Aha. Okej. W każdym bądź razie, słuchajcie. Dobra. I tutaj ona musi tak, towarzystwo, T, T, T. I słuchajcie, po prostu zaraz chyba kończymy ten film. Bo nie wiem, czy on, czy on już długo trwa. A zgaduję, że długo już trwa. Więc no, więc zaraz pewnie kończymy ten odcinek szalony.
And a prub.
No, widzicie, one już mają sobotę. One nie mają piątku. Coś już, coś, coś jest nie tak, słuchajcie, nie żartuję. Oni w ogóle mają inny czas.
My mamy dzisiaj piątek, a one sobotę. Oni. A ja powiedziałam one. Kiedyś to bym mogła tak mówić, jak nie byłoby Travisa, ale Travis już jest z rodziny, więc muszę mówić oni. Nie, mo- nie mogę mówić oni. Nie, nie mogę mówić one. Bo jest jeszcze Travis, taki biedny. Tutaj stoi. Co tam, Travis? Jak tam, byku? No widzicie, no słyszy mnie. Słyszy mnie. Nie no, żartuję.
Yula.
E, dobra, i tutaj, o, dobra, pójdź pooglądać telewizję.
Go Barino.
Co ona wy... <laughs> Co ona robi w tej wannie? Dobra, z kim ona idzie gadać? Aż se zobaczę, słuchajcie. Z kim ta nasza e, Marta poszła gadać? Zobaczmy, z jakimś panem w czapce niebieskiej, z takimi, z takim uśmieszkiem dziwnym. Podejrzane. No kurczę blade, gdzie on jest?
Mershao. Penosa.
Ile on ma lat?
Blasho Pifa.
Dorosły! I nazywa się Gustaw.
Exu.
W sumie fajne imię.
Dala. Shibi Yaba.
Dobra, kochani, i to koniec w dzisiejszym odcinku. Zostawiacie dużo łapek w górę, subskrypcję oraz dzwoneczek, bo słuchajcie, bo tak. Wyjdziemy z gry, nie będziemy zapisywać. Pamiętajcie, żeby subskrybować Karo Yt, bo, bo to ważne, słuchajcie. Tak. Słuchajcie, więc pa!